Cześć! Dzisiaj przejedziemy się windą na ulicy Szkolnej 10. Tak wygląda blok, no trochę tu widać same balkony. A to pokażę tak. Czekajcie. Dobra. Tak wygląda ten blok. Dobra, jesteśmy już w środku i mamy tutaj Chmielewskiego. Przywołuję go z 10 piętra. Fajny przycisk. A tu to jest chyba piwnica. Dobra, czekamy, aż przyjedzie. O, to jest psychiatra. Fajnie. Szóste piętro. Już. Czekamy na windę. Dobra. Już trzecie jest. Więc już prawie winda jest. Co ciekawe, ona nie ma gongu. Dobra, jest już. Szkoda, że gongu nie ma. Dobra. I się otwierają. Światło BSM. I... Aha, fejkowy. Super. Super, nie ma przycisku zamknięcia drzwi. Tu powinien być przycisk zamknięcia drzwi, a tu alarm. Wyświetlacz taki fajny. I oczywiście światło BSM, co według mnie są ładne. No ale nie każdy lubi. Instrukcja 500 kg, 6 osób. Ona była w poprzednim miesiącu sprawdzana w ogóle. Kamera tu jest. A może być i atrapowa. Ale nie wiadomo. Dobra, jesteśmy na 10 już. O, dobra. Okej. Idziemy na widoczki, dobra. Gdzie są widoczki? Aha, tu są te. Dobra, tak wyglądają widoczki.
Dobra, idziemy do windy. Piętro 10. No! Winda nam uciekła. Pięknie. Super. Cieszę się. Winda nam uciekła. Dobra. Odstopuję, kiedy przyjedzie. Zanim ona przyjedzie. Pół światu mije. Pół świata mije. Jedziesz to, halo. Co jest? Dobra, będziemy musieli sobie poczekać. W końcu się ruszyła. Jeszcze się na szóstym zatrzymała. Super. Przepraszam za, ale urwało mi się nagranie. To jest dalsza część ze Szkolnej 10. Sorry, przypadkiem mi się urwało. Ale spoko, w Clipchampie to ogarnę. Okej, światło BSM. Jedziemy na 0. No, szkoda, że nie ma tego przycisku zamykania drzwi. Dobra. Okej, jedzie już winda. Nie wiem, po co oni robili ten przycisk 11 piętra. Jak i tak. Przepraszam, że przerwałem nagranie, ale jakiś pan wsiadł. Weszedł. I musiałem przerwać. Dobra, tak. Do następnego filmu. Narka.